Dzisiaj zanosi się na wielkie święto na budowie. Normalnie prawie jak wiecha. Mają przyjechać smart slidy i będą zamontowane. Wielki krok w dziejach tej budowy naprawdę.
This.
No i nareszcie po długim okresie czekania mamy smart slidy. Zamieniamy płytę OSB na prawdziwe smart slidy. Smart slidy wyprodukowane przez firmę Adams z Mrągowa na profilu aluplasta. Tak to wygląda. Inna jakość pomieszczenia od razu. Poza tym drewnem. Na początku, gdy analizowałem ceny okien, no to myślałem o oknach typu PSK, ale szczerze powiedziawszy, to patrząc teraz na jak się SmartSlide otwiera, jak pracuje, to rzeczywiście zdecydowanie lepszym rozwiązaniem był zakup właśnie Smart Slide'ów. Fajne okienka, zobaczymy, jak się będą sprawowały w eksploatacji. Skoro wreszcie mamy wszystkie okna, to możemy się pobawić z tak zwanym szczelnym montażem Soudal Hybrid i Soda Tight LQ.